Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Armored Warfare. No, oczywiście przechodzimy sobie misję w kolejności, tak jak zawsze to robię, jedna po drugiej. I zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Mam nadzieję, że coś fajnego, mam nadzieję, że nie przegramy, bo coś ostatnio zaczynamy przegrywać. Ale nie poddawajmy się, bo nie ma co. Hmm. Chyba na tej wyspie już byłem raz. Ale nie jestem pewien, czy to jest ta wyspa. No ale dobra, jedźmy i grajmy. Od razu przypomnę, jeśli ci się odcinek spodoba, to bardzo bym cię prosił, abyś zostawił komentarz, dał łapkę w górę i oczywiście zasubskrybował, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. A dziwię się, czemu tego nie zrobiłeś, bo powinieneś, bo ten kanał będzie zarąbisty, już jest zarąbisty. I nawet zapraszam cię do oglądania y, odcinków z innych serii, na przykład z Warface'a, co się zaczyna dziać, przyznam się wam, coraz lepsze rzeczy się dzieją, tym bardziej, że już nie gram sam, gram z widzami, głównie z widzami teraz zaczynam grać, co mi się nawet bardzo podoba, bo odcinki są o wiele, wiele, wiele ciekawsze, wiele, wiele ciekawsze jak tak grałem samemu. Tylko że no, jeszcze ty tam widzowie nie grali na tym, na mikrofonie, ale to nic, to nawet szczerze nie. Kurde, laguje. Przy takiej, przy takiej fajnej gierce, co się działo ostatnio, to nawet nic się nie dzieje. Nie trafiłem, bo strzeliłem za szybko, ja obrywam. Wiecie, to rozgadałem się, przestałem zwracać uwagę. Brak penetracji. Także wiecie, wejdźcie, oglądajcie, będzie fajnie. Mam nadzieję, że w Armored Warfare będzie to samo kiedyś. I w różnych gierkach, które gram online. Na przykład z Survarium, chociaż z Survarium ostatnio gram mniej, przyznam się. Ale będę chciał bardzo dużo nagrywać też odcinków Survarium, bo ta gra mi się bardzo podoba i coraz bardziej mi się podoba. Cholera. Jest rykoszet. Także wiecie, kanał się rozwija i dość bardzo, bardzo szybko, jestem bardzo zadowolony z tego. Nie przewidziałem, że to będzie się działo tak szybko. Ale dobrze, wróćmy do gry. Wróćmy do gry, bo, bo ja tu tak gadam, gadam, nie zwracam uwagi, co się dzieje. I widzicie, dużo życia straciłem przez to, ale wiecie, ja lubię wam opowiadać. Co to za czołgi, że ja nie mogę ich przebić?
A jakbym dał dwójkę? Ładuj. Spróbujemy z, z tego pocisku. O, krytyczne trafienie. Okej. Jesteś tu, ja wiem. Ale, ale on mnie kasuje niesamowicie. Dlaczego tak jest? A ty nie jestem sam, przecież ty tu stoisz. Dlaczego mi nie pomagasz? Muszę uważać. Co to się dzieje? sto dziewięćdziesiąt sześć. Chyba będzie po mnie zaraz. Muszę się wycofać. O, shit, kto mnie rozwalił? Kto mnie tak ubił? No kurczę. No nic, pewnie nie podświetlił mi się na mapie i mnie uwalił. No ale no trudno, no, trudno. Po prostu, po prostu dużo czasu chciałem dla was poświęcić yy, na początku. Ale wiecie, dla mnie jest ważniejszy, ważniejszy widz niż sama gra. Ale, ale szkoda, że tak szybko odpadłem, no. Kurde. Kurde, no. Dobra, przełączmy się, co tu się dzieje dalej. A i od razu powiem, że będzie na kanale na pewno seria z, raczej na pewno, seria z Far Cry Primal, także zapraszam ogólnie do oglądania, bo na pewno będzie się działo, tym bardziej, że to będzie nowość. Premiera jest pierwszego marca. Ja już mam zamówiony na Steamie. Czy zamówiony, nie zamówiony, będę miał na Steamie. Także, także powinno wszystko pójść idealnie, ale zobaczymy, jak, co to się wydarzy. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Gra mi pójdzie, <laughs> hej. Ale nie, Far Cry cztery chodził mi prawie w max detalach, to także Primal, z tego co czytałem, ma takie same wymagania, a nawet zajmuje mniej. Znaczy, że jest troszkę mniejszą grą. Więc spoko będzie. Damy radę. Bardzo mi też zależy, żeby w to zagrać, bo ja jestem w ogóle fanem Far Cry'a. Ale dobrze, gramy teraz w Armored. Także, także powinniśmy to wygrać. Szkoda, że mnie tu nie ma. Ale to nic, możemy sobie pooglądać. Walkę zostało czterech przeciwników.
Zobaczymy, co tu się wydarzy. Widzę, że ten jedzie na farta. O, zapalił mu się silnik. O, ale żeś dorobił gościu. Nieładnie. Bo doganiają nas. Ale to jest właśnie taka gra, no niestety. Można wygrywać dużo i nagle przegrać. O, widzę, że ty już ledwo żyjesz. Żeś uciekł. Przywal mu w gąski. O, dobrze dostał. Ładnie. Wycofuje się, bo widzi, że dostał dość mocno. Ale ty też już tutaj widzę, że ledwo żyjesz. Ty już tu kapujesz, ty też. To może i w ten sposób wygramy bitwę. Przez okupację. Może i tak być. No w sumie ważne, żeby wygrać. No, więcej punktów się dostaje za wygraną. Mimo że mnie zabili, to i tak dostanę więcej punktów. Zawsze to coś. Będziemy bliżej nowego czołgu. Na czwartym tierze. Fajnie by było, bo czym wyżej, tym jest ciekawiej. O rany, co się tam dzieje. O, ładnie go obleciałeś, gość. Ja, czterdzieści sześć mu zostało życia. A nie, to jest nasz gość. Jezus, co ja robię? Co ja mówię tutaj? Gościu, za tobą. Ale cię ściągnął. Masakra. Ale wygraliśmy. No dobrze, taka, taka krótka bitwa. Chciałem wam tylko coś powiedzieć na początku i tyle. W każdym odcinku. I no i tyle. Krótka gierka i od razu jeszcze, jeszcze mówię, że jak chcecie ze mną w to zagrać, piszcie do mnie w komentarzu, wejdźcie na fanpage na Facebooku. Na pewno się odezwę. Ja wszystkim staram się odpisywać. Staram się odezwać, może nie od razu w pięć sekund, ale na pewno się odezwę. Na pewno odpiszę. Nie jestem taki, żeby się nie odezwać. Dobra. Ja bym, ja bym kończył w tej chwili. Zapraszam do kolejnego odcinka i oczywiście na inne moje serie, których jest już kilka. Do zobaczenia. Cześć.